Witam, test przyczepy firmy Swift Jura. Przyczepa wyposażona w przednie łóżko rozkładane, kuchnię oraz toaletę, do której przejdziemy za chwilę. Najpierw spojrzymy w kuchni. Trzy palniczki gazowe, jeden elektryczny. Poniżej grill i także piekarnik. Tu mamy iskrownik. Rozłączymy. Przejdziemy dalej. Zlew. Woda zimna, woda ciepła. Poniżej lodówka, która jest teraz załączona na gazie. Jak widać, tutaj wskaźnik jest na zielonym. Poprawię tylko obraz. O. Sprawdzimy zmrożenie. Minus trzynaście przecinek cztery. Lodówka działa w trzech pozycjach. Tutaj mamy na dwieście trzydzieści, tu na podtrzymanie podczas jazdy i tu jest gaz. Żeby odpalić ją na gaz, musimy przytrzymać, jak widać od razu wskaźnik idzie do góry. Chwilę przytrzymujemy i lodówka działa. Rozłączymy. Przejdziemy na drugą stronę. Mamy piecyk gazowo-elektryczny. Teraz chodzi na gazie. Spróbuję pokazać ten płomień. O, jak widać jest. Tutaj mamy zwiększanie i iskrownik manualny. Rozłączymy. Mniej więcej odpalamy w pozycji trzeciej, wciskając jednocześnie iskrownik. Rozprowadzenie ciepła, czyli wentylator, manualne i automatyczne. Ten piecyk również jest na dwieście trzydzieści, jak wspomniałem. Tutaj mamy, zapalimy lampę, będzie lepiej widać, włącznik. To jest piecyka. I przechodzimy do pokrętła. Teraz to może zgasimy, będzie lepiej widać. I mamy tak pięćset, tysiąc i dwa tysiące watów. To jest piecyk elektryczny. Powyżej mamy ogrzewanie wody, truma, boiler. Tutaj jest gazowy. Wystarczy przekręcić, ustawić temperaturę i automatycznie zapala. I również ten boiler jest na dwieście trzydzieści.
To tu znowu rozświetlimy. To jest oto ten przycisk. Poprawimy obraz. Teraz tak, ten był od piecyka, ten mamy boiler na prąd, a tutaj mamy ładowanie, czyli charger. Od razu widzimy, że spadło. Włączymy. Ładowanie jest. Pozycja karwan, włącznik pompy i zabezpieczenie na dwieście trzydzieści. Przejdziemy dalej. Pełne oświetlenie, radyjko. Tutaj również do góry działa. Do góry mamy wentylator, obroty lewe i obroty prawe działają. Przejdziemy do toalety, w której mamy umywalkę, woda ciepła, woda zimna, prysznic, również woda ciepła i woda zimna działa. Kibelek ze spłuczką automatyczną. Oświetlenie oczywiście. Dziękuję bardzo.